Witam widzów pięknych. Zagramy sobie A P Lucianem. Podobały mi się te troll buildy, troszeczkę, troszeczkę się uzależniłem od nich.
Used to think nothing was death. Now I know different.
Dostałem bota w sumie, jak nie miałem bota zaznaczonego, więc też trzeba to wykorzystać. W sumie na bocie nie ma nic tak ciekawego. Mogę chyba Fish Strike'a wziąć, ale wziąłem kometę, żeby jak najwięcej A P wyciągnąć potem, nie?
Minions have spawned.
Bo czerwone drzewko muszę grać i niebieskie, z tego najwięcej A P wyciągacie. To jest cooldown na R-kę, bo R-ka ma mały przelicznik, ale W ma jest głównym bohaterem moim zdaniem. To jest tak zwane Black Magic będzie. Oby były fajna gierka i bez smurfów i... No są edgy piki, jakieś kaziki widzę, to już mnie nóż się w kieszeni. Nie, te kaziki wszędzie widzę, no tutaj muszą chłopy w brązie te kaziki grać, no ale to jest broken i to wygrywa gry solo, więc się nie dziwię, no ale mogliby sobie darować.
If you can't run from it, you might as well shoot it.
Problem jest taki, że to jest popierdzielina, popierdzielona linia. Co ja chciałem powiedzieć? Dwa słowa naraz chciałem połączyć. Caitlyn Pyke. Coś to się czuje, jakbym jakieś Worldsy oglądał Akali na tym, na Aatroxa nam idzie. Zeszłoroczne.
Seen so much death I can lose.
Jest Caitlyn? O, już sping... O, ja pierdzielę. Przed mi dobił dwa minionki? Może to nie jest już Iron. Już Challengery to są.
Came to kill some fools. Guess you'll do.
This can only end with you behind bars.
Czemu Caitlyn tak mi powiedział, że za kratki trafię? Troszeczkę asistowskie. O, na razie giga pasywnie grałem. Lucian dostał masę tych zmian. No w sumie jest teraz lepszy z tym, nie? On nie zabije, bo jest nieśmiertelny. No do dupy była ta wymiana. Ale nie wiedziałem, że linujemy. Dostał zmianę tą Lucian, tego nie nagrywałem. A jakby przyciągnął? Uważaj, bo mam drugi zaraz.
First.
Okej.
Double kill.
Dobra, co to jest za smurf na tym secie? No, też ci dam.
Keep your guns out, and you'll never need to draw.
Kotka. No set na saporcie był grany, ale tyle nerfów dostał, że na saporcie też przez to oberwał.
An enemy has been slain.
Ale jest fajny, bo ten Facebreaker jest powalony. I ma... No ma obrażenie jakieś, nie wiem, można by zrobić to na hama tego playtestera, tych casterów.
Something seems too good to be true.
A to jest napierdziela w tym turret, co jest?
Probably is.
Że z kulem tak... Dalej napierdziela, dzielny jest, już cofnie, cofnie, bo się Pyke przyciągnie, będzie dyntka.
An enemy has been slain.
Albo im recall przerwę. Irelia zabija krokodyla, a Aatrox zabija mida, mi zabiłem bota, no to ten się nie zapowiada dobrze. Ja myślałem, że nas będą dusić na tym bocie. Dobra, no chyba Static Shiva mimo wszystko, nie? Na pierwszy. Czy nie, czy walić tego Static Shiva?
I miss the smell.
Dobra, bo za łatwo jest. <laughs> Zobaczy ten set. On się tak stara. <laughs> Zobaczy, że tu chłop kupuje chapter na linię, to z gry wyjdzie ten set.
An enemy has been slain.
A on tu zabija dwóch pod wieżą. Co tu zrobili? Co tu się dzieje? Czemu to nie nagrałem? Co wy zrobiliście, że ten set was pod wieżą zabił? Aż pytajniki napisał. Co oni, co oni robią? Czemu wy seta próbujecie dive'ować? Po H P widzę, że nawet blisko nie było, przecież miał połowę H P. I se kupił buciaki? No dobra, to ja trochę wyrównuję szanse.
There's a chill in the air.
Zaraz jeszcze nie widzi mojego itemu, jeszcze nie widzi. A zaraz zobaczy i będzie pingowańsko, ja wiem, wiem. Wavik się do mnie puszuje pięknie. No to trochę tego bota sobie przepierdzieli. Ta jedna śmierć jeszcze nie była tragiczna, ale teraz już na pewno jest tragedia. Bo teraz na te wave'y nie zdąży takiej, nie? Dobra, może nie będę taką świnią, to trochę te...
Aiming it.
Pizgam trochę tego wave'a.
An enemy has been slain.
Ale że uderzył?
Don't need jokers. Just
dziewięćdziesiąt dziewięć! Fajnie, że on sam spizgał ten lód. No jakbym miał, <laughs> jakbym kupiła te te zamiar. Nie mówcie mu. Nie mówcie temu setowi, bo zacznie pod turet wjeżdżać pewnie. Ale kąty oszukał. Fajnie mu wyszło. No są te bazówki seta, o których mówię też w odcinku, no. Pompki robi. Ciągnij go. Ignite nienawiści. I tu te miniony. Co miałem w lesie? W ogóle Kazika, którego jeszcze nie widziałem nigdzie, na midzie jest. Realnia stopa w ogóle zeszła. Fajną wizję mają w tym, na tym topie to.
mist.
Oj.
This day.
dwadzieścia dwa. Obrażenia rosną. <laughs> Zobaczymy, kiedy set się skapnie. A może jest kochany i mam walone. No jakie pokensy są, to jest przecież... Tego się nie da nie trafić.
Never thought I'd be married to it.
Kiedy ten pasyw zada nie jest napisany, nie? Bo on dostał zmianę właśnie, nie chcieli tego seta już, żeby był tylko z nami grany. Nie, no nie ma szans. Jeszcze ma W właśnie. To jest tak, że on już tak umiera ten set. On wygląda broken ten set, no ale to te ulungi trochę z nich są.
Some call it magic.
Nie wiem, jak to my pierwszy, drugi poziom przed nimi wbiliśmy. Mogę zostać. I tak robię Ludena, bo to bije magiczne, więc ma sens, ale R nie bije, tylko T W.
<laughs> Umrze zaraz, no już do bazy musi iść, jak ona jest biedna. A manę mam, bo ma na Flobanda gram. Nie chcesz tego Shiva robić. To jest fajne, ale na... W tym odcinku Zeri wyszedł. Ten Lucianem będę mieć w miarę wave kill. I pompki robi na środku. <laughs> Dobra, plejty i wrócę z Ludenem całym. No co ma ten Pyke zrobić, jak on cały czas sam jest na linii i zaraz on dostanie H P, całe straci i Caitlyn przyjdzie i się tak będą wymieniać. jeden osiem.
Both guns
No fajnie, jakby tam jakaś walka była u Lungów.
An ally has been slain.
Jest walka u Lungów. Na topie przegrali dwa na dwa. No, ja muszę bardziej kamerować, ale powinienem. Jak nagrywam na tej lidze, to... No to jest fan. Oj, ta stuna spierdzielił. No już pokuję, już pokuję, już się mana kończy.
save her.
Ale z całym Ludenem wracamy.
Save her.
Nie, ma, nie było tu wizji, bo nie dostaliśmy tego. No i szóstkę, to muszę manę oszczędzać.
Killing spree.
Jezus Maria, no szóstki wbiliśmy.
Trust me.
Ja mi tego seta nie zabili nawet, no ale mają czwarty, piąty poziomy, no właśnie. To nie jest, że ja jakoś się staram i tak ten set po prostu rozpierdzielę. No, to jest lepszy support niż ja dostaję na mainie, na tam w Grandmasterze, na tym U N zasranym i to tak nie żartuję.
Can still be.
Mi by już chłop pingował te itemy i pisał go next! C B A, ja się tak staram, a chłop mi tu troluje gierę. Możemy actually pistolę z tego zrobić, chyba nie, bo już idą lungi. Ja bym został i oddał shutdowna za ten turret.
Killing spree. Your team has destroyed.
Dobra, panie Caitlyn, musisz mnie, jak chcesz, to musisz od minionów odejść. Ale flash!
Shut down.
To jest taka strategiczna śmierć, że morale wróciły. Oczywiście jeszcze Warwick to jest na idealnego counterganka, jak przegrywałem pierwszą wymianę naszą. No o co chodzi? Nie, mój top laner sobie robi solo tego. Ja nie wiem, czy tak jest dobre, ile tam się marnuje na topie. A mały whiff, ale plate'a oddaję.
An enemy has been slain.
Jeszcze tą Caitlyn biedną zabili.
Feeling a full heart's an easy target.
Ja pierdzielę. To dzisiaj tyle Warwicków widzę, jak sobie nagrywam. Ten Aatrox na midzie był trochę grany, ja go pamiętam. Kazik tu z dziesięć H P chodzi. Czemu tu z Kazik z dziesięć H P? Nie no, wszystkie linie dominułem. Ja pierdzielę.
Rampage.
No ja tutaj Black Magic chcę zagrać. On go zrobi tego smoka, ma tyle H P, że zrobi, ale to jest fajny smok, więc mu pomogę. Do odcinka.
Szkoda, że ten mi tak zdominował. On tam jeden v trzy robi na tym bocie, ale dużo golda zostało Akali.
Down.
Jest golda zostało. sto czterdzieści. No, fajne skalowanie nawet.
It's a hell of a thing.
<laughs> Nagrywałem A P Luciana? Chyba nagrywałem kiedyś. No nie pamiętam. No nie, znalazł set, znalazł, <laughs> znalazł. Wcisnął taba po dziesięciu minutach. Pisze coś. Nie, i wszyscy mnie teraz pingują, no zostawcie mnie. No, no Jezus.
Now when I hold her, she feels
Ja, żebym solo zabił, ona jest tak biedna w plecy, to pani Caitlyn pasystkę i...
You have slain an enemy. Rampage.
Powiem tak, nie zabiłbym, gdyby nie był A P. I co teraz, hejterzy mojego teamu? Fajnie, że tym miniony mnie maszczem nie mogę przejść.
Double kill.
it's
Ja pierdzielę. No lepszy team się wylosował, no to nic nie poradzę. Ten poprzedni odcinek serii to, to takie to są, to są antyczne odcinki jednak w takim razie.
Dominating. An ally has been slain.
Bo tam wiadomo, trochę było i w enemy teamie, i w moim były Lumi. To fajnie się grało wtedy.
Nothing as painful as seeing something good go bad.
Tylko no ja miałem pika obrzydliwego. Renekton zabija Irelię, ale czy to wystarczy, żeby mi Fefe nie kliknęli? Ja mogę nawet grać pasywnie zaraz już. Tylko że jak gram pasywnie, to golden, więc tylko z minionów bym zbierał. A ten set, patrzcie, ładnie miniony dobija. Itemy gra chyba, no okej, no jak jest tak sfidowany, to ten Heartsteel jest git przecież.
Duck on my account.
Black Magic. <laughs> trzysta pięćdziesiąt trzy.
Killing spree.
Jak go to nie zabiło?
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Czemu ta Akali mnie w ogóle zostawiła? I ten set zabił tą Caitlyn, Caitlyn jeszcze, co jest?
You have slain an enemy.
Akali wygląda, jakby się patrzyła tylko. Proszę. O nie, tu jest Kazimierz, co jest na kodach.
You turn back.
No nie, nic nie zrobię. To mi tak mało bije, to jest Kazik, który bije najmniej obrażeń na świecie. Nie ma jeszcze mitika. Jeszcze sflashował. Nice troll team. Renekton się wkurzony, to nie kliknie F F. Jakieś teraz kilki się posypały, więc to jest okej. To jest takie... Nie mogę tego mówić oficjalnie, ale trochę trollowanie takie niewidoczne, no. Tu nigdy nie powinienem flashować po tego pajka, ale już... Ja nie wiem, jak ta Akali nie zabija tego seta i nie uratowała tej Caitlyn biednej. Ten zapierdzielił mieczyków. No pała, no.
When I kill them, they stay killed.
Te drugie E maksować? Nie, nie wiem, te kuma bazowe chyba obrażenia w miarę okej, nie? Chociaż do dupy ma. A to jest dodatkowego? Bonus. Nie no, wezmę to. Nie no, daszyka powinienem upgrade'ować.
I try to remember.
Pum!
Maybe it's best that I Not just moral salvation.
Pum. Pum.
Forgetting you.
Chłopy nie wiedzą, co się dzieje, nie wiedzą, co ich trafia w ogóle. Oj, tak. A, wolne rączki atroksowe. Pum!
How do you kill what's already dead?
Black Magic. Pum, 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 pum. O nie, im przerwał. Muszę kąt znaleźć. Znalazłem, ale nie, nie co to trzeba. O Jezu, ten pak tu kilki dostał jakieś.
Turret plating will fall.
Zabijcie tego Aatroxa.
Your team has destroyed a turret.
Pum! Black Magic. <laughs> I dup na ziemię.
Enemy has been slain.
O Jezus, no nie. O, Kazik posprzątał może.
Shut down.
No do mnie idzie? Który tu umiera, powinniśmy turret zbić, ale udaje, że się boję, ale się boję, ale się boję.
Enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
No fajnie, ma H P ten coś.
Shut down.
Zostaw mnie! Ty, ja czuję, czuję ten bonus, movement speed. Dobra, wyszło ide idealnie wyszło, lepiej tego nie mogłem zagrać.
Shut down. You have slain an enemy.
Już powinien się potknąć i umrzeć od pajka, ale to już będzie za, do, za dużo.
Spend this long around lost souls, and you're bound to lose your own.
No ten wave na bocie się puszy, tam ktoś był? Odbija się teraz, ale nie wiem, czy chcę tyle zostać. Chciałbym wrócić, no nie wrócę cały ten powinien po pałę wrócić. Nie wiem, czemu te Q useless maxuje. Chciał coś ten set, czy tylko pingowo?
Now I need some purifying of my own.
Nie, tylko moje <laughs> itemy pingowe, potem Warwick od razu zaczął ping. Czemu jest Aram się zrobił w pewnym momencie z tej gry? Macie side dwa się puszymy, ci na te side ulungi, moje kochane.
There's a right side and a wrong side to these things.
Dobra, może to z tej gry będzie jeszcze. Nie, jeszcze nie ma piętnastej, jeszcze chciałem, chciałem pochwalić, że nie wszyscy. Oni tego seta nie zabiją, to jest Rightward przecież, on ma trzy K H P. W czternastej minucie, support trzy K H P. Nie, no dobra, to jest jakiś smurf, to nie jest Iron.
Ally has been slain.
No nie mają wrażeń, wszystko musieli w seta wywalić.
Enemy has been slain.
Strange place. Beat the hell out of the shop.
A my ich itemami niszczymy teraz. Znaczy, żebyśmy prawych nie kliknęli wszystkich i wygramy. No nie wiem, czy ja tu chcę iść nawet. Masz, pum. Nie chcę iść. <laughs> Tu jest Kazik. Kaziku! A!
An enemy has been slain.
Dużo zadał, no. Widzę, że mitik zrobiony i dwa penetracyjne itemy. czterysta pięćdziesiąt. No nie poddali się jeszcze, no ale no. jedenaście trzydzieści to jest cholerna przewaga.
You can cleanse anything if you have the right ammunition.
Nie będzie Infernal Soula nawet. A, katapultka? Strategiczna śmierć może? Spinguję jakby co kula, że chciałem dobić? Więc to nie tak, że intuję.
Ja mam gdzie iść za mną, zamiast te farmy, te C S-y dobijać. Ja pierdzielę. Też się z Heraldem napierdzielę. Ona serio dalej za mną idzie, to jest najpiękniejsze. O, jakby ten Renekton, Renekton nie da rady sam. Czemu ten Renekton sam tam jest?
An enemy has been slain.
Pewnie Akali. Nie, ona mnie szuka dalej, no o co chodzi?
Killing.
O. To by się na midzie przydała ta Akali, to jej nie ma. Gdzieś chodzi z tym tyłkiem.
An enemy has been slain.
Mają mam Rabadona w szesnastej minucie.
These guns run on fury.
No, poddadzą to. No ale to nie jest moja wina. Wina Secika. No ja Conquerora na tym bocie wywalone ma.
Your team has destroyed a turret.
No nie, nie mogę nic zrobić już teraz. Jak zabiją cokolwiek, to jest cud.
This ain't war. War's the end.
O ja pierdzielę, ja się takich killi nie zdobyłem.
Rampage.
To wszystko parę golda diff.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Jungler po average jungler. Ile ma staków już? sto osiemdziesiąt pięć H P to ma cztery staki, nie? Cześć. Twarde gówno jak nie wiem. O, ja nic nie biję, czy ja nic nie biję, bo jestem A P.
It's not the weight, it's what could have been.
Nie pokonam tego Grumpa, za silny jest. Teczka. Zabijcie ich. No macie damage, to musi ładnie zagrać. Ładnie. Do niego tysiąc golda z tego seta. No to jest to, co mówiłem, no i naszym teraz odwala, oni tam sami idą, myślą, że podbiją świat, jak pójdą sami.
Shut down.
Teraz morale enemy drużyny wróciły i golda dostali. <laughs> To pewnie jest diff w C S-kach, no. Jest diff. O Jezus, na każdej linii poza topem jest diff w C S-kach. No, ta case nie była biedna. Ale oni powinni level dwa puszować. Przecież Pyke ma tak powalony level dwa. Myśmy pierwsi zrobili.
It's a gap.
O kurde. Ignite nienawiści jeszcze, nie za Ignite nienawiści to się muszę zabić po Pencjuszu za ten Ignite. Tak bym oszczędził, ale jak mnie tu podpalasz. O! <laughs> To jest tak głupie.
If I'm going down, I'm taking all those bastards with me.
Zbliżony bit na Arama na Luciana. To ma mały cooldown potem. Ja!
Killing spree.
No, to to wiem, że A D carry można tak zabić, ale nie w ciemno jak idziesz. To nie jest shutdown, co? Nie, ale mały jest, ta uliczka jest większa. O, nie masz antyheala krokodylu. Kurde, aż tak to one-sided było, a ma botka hydrę wystakowaną.
Ech, echu. No, muszę czekać na idealną grę jak z tą Zeri. To było po prostu perfekcyjna ta gra. Drugiej takiej gry nie nagram w życiu już. No, mam czas jeszcze. Młody, nie wiem, może młody nie jestem, ale... No dalej jest nadzieja, że tam się wypierdzielą, tym idzie dekamerować, ale widzę, że ich dajwują.
An enemy has
Żeby mi się Renekton przydał, się wywalił.
An enemy has been slain.
O, to <laughs> idzie tą rzepę jeść, a ta Caitlyn w niego strzela. Nic mu nie zadaje.
Enemy has been slain.
O!
An ally has been slain.
Caitlyn comeback? Ja puszuję, nie troluję. Żeby nie było, nie pingowali mnie.
Ally has been slain.
Patrzcie, jak się na granicy gra, to na tyle tego reporta. Coś tego Heralda stawiasz po co? Żeby ten inhibitor się otworzył jeszcze mniej golda, żebyśmy mieli.
Has destroyed a turret.
On i tak bije magiczne z tych obrażeń, więc jak kupuję buta pod penę, to i tak jest plus. To ma skalowanie z A D, ale bije magiczne, nie?
Your team has destroyed a turret.
No, tam skalowanie tam z dupy jest tego co widzę piętnaście.
An enemy has been slain.
Report meet and super, ale tam se wybrał.
An ally has been slain. Dominating.
Znaczy oni dużo golda dostają, nawet jak zrobią dwa za jeden, to i tak dla nich jest to na plus.
Shut down.
Pamiętaj, Irelia mu pizła, co jest? On ma dwa itemy.
Your team has destroyed an inhibitor.
Co oni składają? No ci nam idzie u mnie dobra i to składają. Oni w sumie też. A Caitlyn się składa teraz chyba. Oj, co za się wałkę wzięło, bo chyba dobija miniony i kameruje po prostu. Ale na hama próbuję grę przedłużyć. Smok jest do dupy. Ja idę w Shadow Flame, lepszego i temu nie zrobię.
When I kill them, they stay killed.
To jest osiemdziesiąt jeden, no ładne sumy. Im dłużej gra trwa, tym więcej tu A P rośnie. To już mam wystakowane, widzę.
I don't do warning shots.
Są te, mogę sobie zjeść kalarepy, nie? Bo wszędzie są te kalarepy. Cooldownu brakuje, no ale to zawsze mogę mają ten problem. Chciał mi to zjeść tak powolutku, że straszne to było, widziałem. Bo się zatrzymał.
An enemy has been slain.
O, set zabija, ale wszystko wypierdolili. Nie, nic nie wypierdzili nawet.
Your team has destroyed a turret. Ally has been slain.
No, Caitlyn... Nie, nie ma na tej temat takiej. Myślę, że item cały dużo. Ten Kazik bije dużo.
An enemy has been slain.
Idzie do mnie? Ale tu jest szansa na...
Ally has been slain.
Hop! Nie uciekajcie! A.
Your team has destroyed
A. Dobra. <laughs> Jest double kill.
a kill.
Bijony naszych piękny. Ej, to dużo bije, no ale jestem tak sfidowany, nikt tak nie powinien być sfidowany, bo przecież strategicznie shutdowna trzeba oddać. O, i ja też widzę, że Bocka złożyła. Siup, siedemset dwadzieścia dwa i go kometa prawie zabiła. Idź w nią, Akali, nie we mnie. Trafiłaś? We mnie nawet, nie, jest tak sfokusowana na tej Akali, nawet we mnie, znaczy na tej Ireli. Dobra, minionki, minionki. Patrzcie, mi ładuje, to jest, z czego ona mi to ładuje?
Ace.
Bo widziałem tę animację, z czego ona to mi ładowała ta Irelia niby?
Your team has destroyed an inhibitor.
Nie, ej, na serio pytam, bo to przecież to nie są ataki, to z C C musi być jakieś. osiemset czterdzieści.
Your team has destroyed an inhibitor.
No nie, nawet go teraz przyspieszam chyba morderstwo.
Rampage.
No też bym właśnie nie chciał końca, ale mają trzy inhibitory zniszczone.
Team has destroyed a turret.
To się samo skończy. Kaj klęcisz się tym Lucianem. Fajna ta animacja, tylko ja nie widziałem, że oni to zmienili.
Godlike.
Bo to była dobra zmiana Lucian, tak jak mówię, że też jak stunuje coś.
Ace.
Ojej, no dobra, odcinek zapasowy. No jak można S napisać w takiej grze i S pisać? Ten, ten set smurfuje z jakiegoś golda albo platyny i S pisze tutaj w, w brązie. To nie jest fajne zachowanie.